Piąte zwycięstwo z rzędu odnieśli piłkarze Stali Sanok. Tym razem wygrana smakowała wyjątkowo, gdyż odniesiona została w meczu z Karpatami Krosno. Jak wiadomo, derby rządzą się swoimi prawami i mimo że przeciwnik okupuje miejsce w końcówce tabeli, stalowcy nie mogli liczyć na łatwą przeprawę. Ostatecznie sanoczanie potwierdzili wysoką formę i wygrali dwa do zera.
Zdawałem sobie sprawę, że będzie to ciężkie spotkanie dla nas. Pochlebne opinie na temat gry Karpat Krosno docierały tutaj do nas. Determinacja zespołu. Też oczekiwałem takiej determinacji bardzo mocnej ze strony Karpat, bo dla nich każdy punkt jest ważny, bronią się przecież przed spadkiem. Na derby to taki mecz, gdzie się nie patrzy na dorobek punktowy z jednej i z drugiej strony. On wyzwala dodatkowe emocje. Cieszę się, że udźwignęliśmy ten ciężar. Nam łatwiej się gra na meczach wyjazdowych, łatwiej yy, nie przed własną publicznością, a na obcych boiskach, a dzisiaj jakoś nam poszło, powiem tak, wirtuozerii nie było, najważniejsze, że są trzy punkty.
Wynik spotkania otworzył w trzydziestej siódmej minucie Maciej Kuzicki, który popisał się ładną główką po precyzyjnym dośrodkowaniu Marka Węgrzyna. Na dwa do zera podwyższył Rafał Nikody, wykorzystując rzut wolny zza pola karnego. Ta bramka nadzwyczajnej urody ustaliła rezultat spotkania.
Tak jak chciałem, tak trafiłem, no po krótkim słupku bramkarz stał troszeczkę na długim. No i można powiedzieć, że no dwa zero i może zasłużone, no zasłużone. Dobrze się grało, cały zespół dobrze zagrał, no dwa zero, wygrać z Krosnem, no dawno żeśmy z nimi nie wygrali. Bardzo, bardzo to cieszy, jeszcze ładne bramki, no. I Maćka Skozickiego z głowy, Marek dobrze dorzucił, no. No i teraz czekamy, no czeka nas znowu w sobotę ciężki mecz. No można powiedzieć, że oni stworzyli praktycznie może takie lepsze sytuacje niż my nawet, bo mieli w pierwszej połowie dwa razy tak sam na sam, poprzeczkę i tu dobrze Daniel Zięba obronił, no ale z tego, z tego nie ma bramek i my, my dwa zero, na dwa zero strzeliliśmy i, i cieszymy się z, ze zwycięstwa.
Szczególne emocje towarzyszące meczom derbowym sprawiły, że po spotkaniu trenerzy obydwu drużyn byli w zupełnie innych nastrojach. Rozczarowania nie krył szkoleniowiec gości.
Zabrakło, no, patrząc na wynik meczu, e, wracamy z zerowym kontem z meczu derbowego, gdzie e, jeżeli chcemy wygrywać mecze, trzeba te bramki zdobywać. My w tym meczu nie zdobyliśmy po raz kolejny bramki i wyjeżdżamy bez punktów. Stal wykorzystała swoje stałe fragmenty gry, rzut rożny, rzut wolny i strzeliła bramki. My mieliśmy swoje sytuacje, zabrakło skuteczności, zdecydowania pod tą bramką i po raz kolejny przegrywamy ważny, bardzo ważny mecz, w dodatku derbowy, gdzie wiadomo, że, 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 że po meczu w tamtej rundzie, gdzie, gdzie byliśmy lepsi od Stali Sanok, wydawało się, że, że tutaj w przebiegu meczu możemy ten mecz wygrać, bo mieliśmy w pierwszej fazie meczu dogodne sytuacje. Paweł Fydrych sam na sam, Bartło, Robert Drąg poprzeczkę, aczkolwiek tak jak już powiedziałem, że wygrywa drużyna, która jest skuteczniejsza. Dzisiaj skuteczniejszą drużyną była Stal Sanok.
Sanoczanie zajmują trzecie miejsce w tabeli. Kolejnym przeciwnikiem Stali będzie imienniczka z Kraśnika.
Trzymajmy kciuki za utrzymanie znakomitej pozycji w ligowej klasyfikacji.